Witam serdecznie, z tej strony Durex. Dzisiaj zaprezentuję grę The Evil Within wyreżyserowaną przez japońskiego producenta Shinji Mikami. W grze wcielamy się w postać detektywa Sebastiana, który wraz z dwójką partnerów wyrusza zbadać miejsce zbrodni w szpitalu psychiatrycznym. Detektywi po ujrzeniu zmasakrowanych ciał pacjentów zostają zaatakowani przez tajemniczą postać. Po przebudzeniu nasz główny bohater dochodzi do wniosku, że jego koszmar właśnie się rozpoczyna. Stwierdza fakt, iż jest przetrzymywany przez monstrum, które chce go pokroić na plasterki, nie okazując przy tym żadnej litości. Szybko bierze nogi za pas, by nie pozostawić dłużej sam na sam z bestią. Detektyw Sebastian zaczyna swoją walkę o życie, w której pomogą mu zróżnicowane bronie, od toporków przez broń palną, skończywszy na kuszy. Nasz główny bohater miewa wizje, które niekiedy okazują się dobrym momentem uspokojenia swoich emocji po walce z poczwarami. W grze znajdziemy liczne pułapki, bomby, które możemy rozbroić lub zostawić na naszych wrogów, aby samemu nie brudzić sobie rąk krwią, której w tej grze jest dość sporo. Niekiedy w grze przez brak amunicji musimy wykorzystać w walce swoje pięści, ale niestety nie powodują one obrażeń kreaturom, ale mogą nieraz uratować nam życie. Struktura krajobrazu jest bardzo urozmaicona. Możemy niszczyć skrzynki, przeskakiwać przez okna lub otwierać drzwi z buta, jak na dżentelmena przystało. Według wielu internautów horrory kończą się w momencie znalezienia strzelby, bo ta pozwoli nam czuć się bezpiecznie w małych pomieszczeniach. Amunicja do broni palnej może wypaść nam po zabiciu wroga lub możemy znaleźć ją bezpośrednio w trakcie gry. Zalecane jest, by palić zwłoki, aby te już nigdy nie chodziły po świecie. By ustrzec się wrogów, mamy możliwość schowania się w przeróżne miejsca, ale i te nie są niezniszczalne. W klimat horroru wprowadza nas ścieżka dźwiękowa, która jest doskonała do tego typu gier. Grafika natomiast zapewnia rozrywkę na bardzo wysokim poziomie.
Jak już wcześniej wspomniałem, nasza postać ma wizje, które pozwalają nam ulepszać umiejętności postaci. Nie jestem fanem horroru, ale ten wyjątkowo przypadł mi do gustu, ponieważ nie bazuje tylko na elementach zaskoczenia. Dziękuję za obejrzenie i wysłuchanie mojej wideo recenzji. Pozdrawiam i życzę hektolitrów kiślu w majtach.